Do niedawna można było wierzyć, że Polska pozostanie być może jedynym państwem Europy, który będzie w stanie oprzeć się nadciągającej z zachodu fali rewolucji obyczajowej. Polski katolicyzm wydawał się na tyle mocno zakorzeniony w praktyce społecznej, a jego związek z poczuciem narodowej tożsamości na tyle głęboki, że wizja Polski niekatolickiej, ba, wręcz antychrześcijańskiej, Polski, w której dochodzi do ataków na księży, niszczy się pomniki przeszłości, wyszydza się święte znaki, w tym najważniejszy dla wszystkich Polaków symbol, jakim jest ikona Najświętszej Maryi Panny z Częstochowy, mogła uchodzić za urojenie, za marzenie niedoważonych lewackich radykałów. Czyż Polska nie przetrwała zwycięsko zaborów? Czy nie gromadziła się zawsze pod krzyżem, bo tylko pod tym znakiem Polska jest Polską, a Polak Polakiem, jak to ujął Karol Baliński? Podobnie, czy nie dzięki przywiązaniu do Kościoła, które w oczach minionych pokoleń utożsamiało się z przynależnością do całej łacińskiej cywilizacji, Polacy wykrzesali w sobie dość sił, by stawić w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku czoło nawale bolszewickiej? Katolicyzm i polskość złączyły się ze sobą tak głęboko, że dla postronnego obserwatora trudno było odróżnić, co jest czym. Dlatego wrogowie polskości doskonale rozumieli, że kto chce zniszczyć i obezwładnić duszę narodu, musi w pierwszej kolejności uderzyć w Kościół. Dlatego żadna inna grupa nie poniosła takich strat podczas drugiej wojny światowej, jak właśnie księża. W żadnym innym państwie okupowanym przez Hitlera, a także Stalina nie atakowano z taką zaciekłością, brutalnością i wściekłością kapłanów, biskupów, klasztorów i wiernych. To fragment tekstu, a w zasadzie początek tekstu Pawła Lisickiego pod tytułem Czy Polskę stać na kontrrewolucję, który jest jednym z takich tekstów i szkiców różnych autorów zamieszczonych w książce Zamach na polskość, która ukazała się nakładem wydawnictwa Biały Kruk. I proszę Państwa, obserwujemy ten atak na Kościół, niszczycielskie działania. W sieci można znaleźć całą masę e, takich wpisów atakujących Kościół. E, Także na moim kanale można też się z takimi wpisami, komentarzami spotkać. Jest to po prostu atak też na polskość, nie tylko na Kościół, ale i na polskość. I pytanie, czy właśnie stać nas na taką kontrrewolucję? Nie mam żadnych wątpliwości co do tego, że Polska już nie będzie Polską, jeśli, jeśli Kościół zostanie zniszczony. I warto o tym pomyśleć przed zbliżającymi się wyborami. Byle nie Trzaskowski.